Kapitalnie wygląda. Kapitalnie to wygląda. Super. Kochani, i takie atrakcje. Ja już miałem iść spać, ale sprawy zawodowe mnie tu wezwały. Zobaczymy, co to dalej pójdzie. Może się usłyszymy niebawem. Zbliża się zachód słońca. Gdzie w takim radosnym nastroju spotykamy się dzisiaj. Mój kolega pływa na desce, a my jeszcze sobie porozmawiamy o tych fajnych momentach, kiedy to jeśli nie wiesz, co masz zrobić, to nic nie rób. Daj czas czasowi. Pozwól, aby siły tej ziemi zadziałały. Kiedyś taki bardzo znany człowiek powiedział coś takiego, że jeśli ja miałbym rozumieć Boga, to na co mi w ogóle taki Bóg? Także ja nie rozumiem działania mojego Boga, ale cała moja mądrość i całe szczęście tego dnia polega na tym, żebym ja się godził z Jego wolą, żebym umiał odnaleźć tą wolę. Zamyśleć, dowiedzieć się, co On ma w zamyśleniu w stosunku do mnie. Jaka jest Jego wola dzisiaj wobec mnie. I to jest nieraz bardzo trudne. Nie?
I często niełatwo się z tym zgodzić. Nie? Ja mam nieraz takie sytuacje, że ludzie idą i dzieci chcą, żeby wrzucić mi jakieś tam pieniądze do futerału, do gitary i po prostu nie rozumieją tego, że to jest takie prawo ziemskie, że im więcej dajesz, tym więcej masz. I ja to często powtarzam takim dzieciom opornym, którym jest ciężko wrzucić te 5 złotych, jakim tam rodzic da, bo na przykład mogliby sobie za to coś kupić, loda. I staram się to wytłumaczyć, że słuchaj, im więcej dasz, tym więcej będziesz miał, czy tam miała. Ale kiedy widzę te oczy pełne niedowierzania, no to przypominam też sobie samego siebie, nie? Że mnie trudno było uwierzyć w takie rzeczy. Kochani, zbliża się zachód słońca. Subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie te filmy innym i do zobaczyska w realu. Trzymajcie się, cześć.